Witamy Państwa na wielkim turnieju szachowym. Witaj moi rywalo, widzę, że już przygotowałeś się na porażkę. A żebyś się zdziwiła wredna łysa mendo, nie oddam ci tej partii bez walki jest. To wersja demonstracyjna syntezatora mowy Iwona. W takim razie zaczynajmy. Pionex E dwa na E cztery. Oberwiesz za to skąd się, Pionex E siedem na E pięć. Goniec z F jeden na C cztery, teraz poznasz mój gniew. Banalny roch, w takim razie pionex D siedem na D sześć. Ha ha ha, zobaczysz zaraz jak cię zjadę, Hetmans D jeden na F trzy. O nie, wiem co planujesz, goniec z C osiem na D siedem. Koniec gry leszczo, Hetmans F trzy na F siedem. Oszost, zaraz cię zabiję oszoscie, ha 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 ha, teraz to ja wygrałem, oraj beton.